O, misiaczku, jesteś już. Masz moje podpaski? Dawaj.
Panie, kurwa!
Co? No co? O co ci chodzi?
Ostatni, ostatni raz ci robię tą przysługę.
O co ci chodzi?
Ostatni raz.
Ale czemu?
Kurwa, no. Wszystko byłoby dobrze. No bo wiesz, ja, ja biegłem, szybko chciałem wypierdolić z tego sklepu, nie?
Mhm.
Szukam tych e, podpasek i biegam po tym sklepie.
Mhm.
Biegam, biegam.
No.
Kurwa, jakaś baba się do mnie przyjebała.
Ale o co?
No, o co no była, patrz. O ten brzuch mój. Ona do mnie: co ty tak, kochana, biegniesz? W dziewiątym miesiącu ciąży jesteś i ty biegasz po sklepie z dzidziusiem. Ja dzwonię po karetkę w tym momencie. Przecież jemu się może coś stać. No, a ja pierdolę. Wypierdalaj mi stąd, sobie myślę, kurwa, nie? Os! Ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz ci idę po te, kurwa, podpaski, okej? Ostatni raz.
No przepraszam.
No, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
It's hard for me to say I'm sorry.